Pasieka Górkowo, nasze pszczoły. czwartego lipca dwa tysiące siedemnastego rok. Mateczki, które czekają właśnie na klientów, wygryzały się dziś w nocy. Wczoraj wieczorem, już późnym wieczorem i dziś w nocy. Dziś rano spakowane, yy, oznakowane dla klienta. Dziś właśnie ma za około godzinę przyjechać klient po mateczki. Jeden klient, bo dwóch klientów przyjeżdża, jeden po pięć, drugi po resztę, jeszcze tam dwie mam do spakowania. Matka Buckfast G Z z polskiej hodo-, z hodowli po matce reprodukcyjnej. Ja robię takie futeraliki ze styroduru, nawiercam tu otwór i tak, tak, taką klateczkę właśnie utykam w taki otworek. Później ewentualnie przecinam, jak ktoś chce jedną, dwie, trzy. Przecinam i w takiej klateczce nawet wysyłam. Łatwo mi jest wtedy przykleić. Tutaj klejem do pudełeczka, takim na ciepło. I w takich klateczkach sprzedajemy. Te ma-, te klateczki są o tyle dobre, że nie trzeba żadnych zapałek, niczego. Wystarczy między ramkę a woszczynę wcisnąć taką klateczkę. Jak mamy już dłużej osierocone, nic więcej nie robimy, tylko wciskamy, matkę wypuszczają. Jeżeli mamy jakieś obawy, zaklejamy dół węzem. Tak by wyglądały nasze mateczki, sobie kwaczą ładnie. Yy, waga jest bardzo dobra tych matek, taka jak powinna być. dwieście piętnaście, dwieście, dwieście siedemnaście, dwieście dwadzieścia. Także myślę, że jest to dobra waga. Są to matki jednodniówki. Dziękuję i zapraszam do oglądania.